Czy Artur będzie gotowy i by chciał w ogóle spróbować swoich sił w MMA? Wtedy powiedzieli, że czemu nie? No to mija półtora roku i...
I powiem dalej, czemu nie, a chociaż powiem tak, oferty już jakieś były. Nie powiem, że jestem jakoś tam specjalnie wybredny, tylko no, nie będę ukrywał przecież, że nie będę teraz szedł tą drogą, którą przeszedł Tomek. No. To nie jest ten czas, ja zajmuję się w ogóle innymi rzeczami w życiu. MMA oczywiście jest moją pasją, ja tym żyję, szczególnie, że no, oczywiście Tomek to robi, ja tym żyję codziennie, ale no, oczywiście nie będę nigdy takim pełnoprawnym zawodnikiem MMA, ale były jakieś już tam oferty, nawet nie chcę zdradzać dokładnie jakie, ale były naprawdę bardzo fajne, z nazwiskami, które są bardzo dobrze znane w Polsce.
A zdradzisz?
No nie.
To spytam, a co z największym bratem? On też ma oferty?
Też była taka oferta, tylko że ja to powiem tak, ja trenuję cały czas, brat zresztą też, on dał bardziej siłowe sporty, ale on by musiał mieć troszeczkę więcej czasu, on potrzebuje troszeczkę więcej czasu, żeby się przygotować, a ja powiedzmy, jeżeli dostanę dobrą ofertę za miesiąc z miesięcznym wyprzedzeniem, to by był luksus, spokojnie mogę startować.
Bracia Kołeccy pytanie o to, czy by kiedyś ze sobą walczyli, powiedzieli, że nie, ale jeżeli popularne się robią teraz walki na przykład 2 na 2, no was jest trzech, 3 na 3 to byłoby coś.
Kogo, ale kogo? Trzech?
No trzech braci trzeba by było jakiś znaleźć dobrych.
No kurde, ciężko. <laughs> Dwóch to rozumiem.
W tej kategorii wagowej.
No to wiesz, jak, nie no, jak coś takiego było, no to super, no tak jak zresztą mówisz o braciach Kołeckich, to jest oczywiste, że my nigdy ze sobą byśmy nie zawalczyli, chociaż na sali dajemy sobie niezły wycisk we trzech. Te treningi to wspominamy najlepiej po prostu, jak jeden drugiego zajeżdża, to jest coś fajnego, ale no wiadomo, że nigdy byśmy nie zrobili tego dla pieniędzy gdzieś tam, <laughs> no nie, po prostu to nie ma takiej możliwości, nie?
Czyli prędzej 3 na 3.
A 3 na 3 oczywiście, no dlaczego nie? To by było też fajne, no Narkuni versus i jakieś tam nazwisko też popularne. Bym powiedział Pudzianowscy, no ale Pudzianowskich jest dwóch, kurczę. No także trzeba było kogoś... Jest trzeci brat, tak? A no to widzisz, no to jest opcja, to jest opcja.
Robimy walkę. Dziękuję bardzo.
No, robimy walkę, no to już gadamy z KSW, robimy. <laughs> Dzięki bardzo.